Cześć, z tej strony DILTEK. Dzisiaj kolejny odcinek z Go Battle League. Tym razem Great League'a, która rozpoczęła się wczoraj. Tak, wczoraj. Ja nagrywam generalnie to wcześniej, więc jeśli są jakieś restrykcje, to jeszcze o tym nie wiem. Zobaczymy. Ale dzisiaj zobaczymy sobie walki Clown Fiesty, który przesłał mi swoje 5 walk i zrobił tutaj 5-0. Także bardzo, bardzo ciekawy team. Hypno z atakiem Shadow Ball oraz Thunder Punch. Scrafty, który jest generalnie, jeżeli chodzi o Great League, kozakiem. No musimy jednak uważać na niektóre rzeczy. Tutaj mamy moveset Counter, Power Up Punch i Foul Play oraz AZUMARILL z movesetem Ice Beam i Play Rough. Oczywiście Bubble na fastach. Z takich informacji, które tutaj Clown Fiesta mi przekazał, to no wybiorę te najważniejsze, tak. <laughs> Scrafty kontra na psychiczne duchy i trawę. Wpiera go Hypno z atakami Shadow Ball i Thunder Punch. Także no tutaj Safe Switch na Azumarilla i AZUMARILL z Ice Beamem i Play Roughem. I tutaj zrezygnował z ataku Hydropompa, które no na Registeela tak na przykład no by było bardzo dobre, ale mamy Scraftiego na Registeela, na inne różne tanki, więc no Scrafty naprawdę bardzo ciekawy pomysł. Zobaczymy zaraz, jak to tutaj wygląda w walkach. I generalnie AZUMARILL no, jest takim właśnie tankiem, który przyjmuje większość ciosów bez tarcz. Także tutaj taki też tank z naszej strony na koniec, na jakąś zmianę, tak, żeby coś tutaj podziałać. Także atak Play Rough, żeby kontrować inne Azumarille, no i Ice Beam na <laughs> Altarię, która na pewno dosyć często będzie się pojawiać. Także no, ten team no naprawdę bardzo, bardzo dobrze wygląda. No ja tutaj wcześniej jechałem tym teamem, ale no oczywiście bez Scraftiego muszę jakiegoś lepszego przetradować. <laughs> Także zobaczmy walki. Nie... Znaczy generalnie przeleciałem tak sobie w walki, patrzałem, wiecie, 3 po 3. Także tutaj Hypno na Swamperta, więc no nie jest to jakaś tam super kontra, wiadomo, Shadow Ball by troszeczkę pocisnął. Jak widać, przeciwnik chyba mały lag. Generalnie Hydro Cannon no na pewno by zadał dosyć spore obrażenia, ale Hypno generalnie jest i tak tankiem, więc na pewno by przeżył. Także tutaj idzie Bite, Thunder Punch. Już mamy praktycznie drugiego Thunder Puncha i zaraz Shadow Ball. Teraz Hydro Cannon bez tarczy, także widzicie, no troszeczkę <clears throat> mniej niż połowa życia. Kolejny idzie Bite, no bo Thunder Punch, chociaż na Great League to wiadomo, te ataki jednak są no troszeczkę no te mniej skuteczne.
Nie wiem, czy by to dobiło. Także tutaj bronimy Hypno, bo praktycznie dwa Confusion i dobity jest Swampert. Także mamy naładowane. Generalnie co wejdzie, no to możemy użyć Shadow Balla i no duże, duże obrażenia Shadow Ball na pewno zada. Także tutaj bez zmiany Hypno idzie już, zrobił swoje, bo praktycznie no zdjął jednego poka i 3/4 życia drugiego. Także tutaj wchodzi Scrafty, generalnie Power Up Punch. No to wiecie, no nie jest jakiś super, super atak, ale no zwiększa nam te obrażenia nasze, także. I tutaj wchodzi AZUMARILL, no Play Roughem to jest one shot na Scraftiego, ale no jeszcze tutaj na pewno Scrafty troszeczkę zanim AZUMARILL dojdzie do ataku Play Rough, no trochę tych obrażeń zada, także to jak widzicie Play Rough one shot, ale wchodzi AZUMARILL ten sam, też z atakiem Play Rough i jest przewaga dosyć spora życia, więc będzie bubble, walka na bubble <laughs> i oczywiście no Play Rough kontra Play Rough, więc na pewno tutaj no już Clown Fiesta ma ten mecz wygrany, bo tutaj no są potrzebne trzy przeciwnikowi Play Roughy, no a tutaj już ten praktycznie będzie końcowy. Także tutaj jeszcze jeden Play Rough i ten Play Rough powinien to dobić drugiego Azumarilla. Tak, także pierwsza walka wygrana. Bardzo dobrze Hypno się sprawdził, Scrafty. No wiadomo, no nie pokazał za dużo swoich umiejętności, <laughs> ale na pewno, no generalnie jest kozakiem. Także tutaj Mawile kontra Hypno. Także szybka zmiana na Scraftiego. Counter generalnie na Steel, tak, no jest super efektywny. Tutaj Fire, Power Up Punch też. Aha. Właśnie, Power Up Punch i Fire Punch ma chyba Mawile, nie pamiętam. <laughs> Ale no tutaj zmiana na Deoxysa, więc Foul Play, jeżeli to pójdzie bez tarczy. Wiele graczy no Scraftiego tak chyba nie zna, ale poszła tarcza, więc generalnie no nie dał rady, ale mamy Hypno z Shadow Ballem, więc nie powinno być jeszcze tak źle, tak, bo no jeżeli tutaj nie ma, no Psycho Boosta na pewno nie ma, DEOXYS Defense, Rock Slide i zazwyczaj jest drugi atak Thunderbolt na właśnie Azumarilla albo coś. Rock Slide tutaj starczowany, bez bite'a widzę. Clown Fiesta tutaj, Shadow Ball od razu i poszło bez tarczy. Uuu, jeszcze przeżył, kurczę. <laughs> To szok. <laughs> Myślałem, że to będzie KO. Mamy jeszcze dwa poki, więc szybka zmiana na Azumarilla, bo tutaj no Mawile, nie wiem, czy ten przeciwnik był przyblokowany, czy co, no ale to raczej tutaj No nie wiem, co jest z tyłu. Czemu nie zmienił się? A, Ferrothorn. Także tutaj Ferrothorn ma ataki roślinne. Także tutaj, żeby pozbyć się tarczy, jeszcze jeden Ice Beam to chyba nie wystarczy. Ale z tyłu jest Hypno z atakiem Shadow Ball i jeszcze jedna tarcza, więc tutaj no AZUMARILL zrobiła swoje, zabrała tarczę i Hypno, Shadow Ball. I czy to dobije? To jest Great League, więc te obrażenia nie są takie właśnie, takie super kozackie, jak to jest w Ultra Lidze i w Master Lidze, no ale mamy tarczę i pewnie dwa razy Confusion wystarczy, żeby dobić Ferrothorna. Także GG 2-0 <laughs> dla Clown Fiesty. Spoko. No generalnie, no ja próbowałem w tym przedsezonie jeszcze teraz Great League i powiem wam, zawsze wchodziłem na kontry, <laughs> także masakra. Wszystkie Pokemony kontrowały moje, więc naprawdę słabo. Także tutaj bez żadnego bajta, bo mamy Thunder Puncha, więc zobaczymy, czy będzie bez tarczy, bez tarczy. Tutaj Play Rough czy Ice Beam, no to raczej zbyt dużych obrażeń nie zada, ale no lepiej chronić swojego Hypno, no, który jest generalnie no tankiem, plus ma do tego Shadow Balla, no i no jest tutaj dobra kontra na Azumarilla. No to tu spodziewaliśmy się na pewno tarczy, tutaj podejrzewam, że już tarczy nie będzie, bo Ice Beam, no jak sami widzicie, za dużych obrażeń nie zadał. Także to jest szybka zmiana. Szybka zmiana ze strony Clown Fiesty na Scraftiego. Magnet Bomba i tutaj countery będą dużo, dużo zadawać. Power Up Punch jeszcze wzmocni te countery. <laughs> Także no tutaj no chyba no niepotrzebna ta tarcza była ze strony przeciwnika. Także duża, duża przewaga Clown Fiesty. Wchodzi TOXICROAK. Tutaj w Power Up Punch no troszeczkę się spóźnił, ale i tak generalnie o, przeżył. To myślałem, że padnie. Power Up Punch, not very effective, ale tutaj pada. No ale mamy Hypno, Confusion ataki, zmiana na Azumarilla, więc mamy gotowego Thunder Puncha. I tutaj nawet jeśli wejdzie no, TOXICROAK by dobił Hypno, to jeszcze cała praktycznie AZUMARILL była z tyłu, więc <laughs> GG 3-0. No naprawdę, jak tak patrzę, to ten team bardzo, bardzo spoko się sprawdza.
Już kolejny teraz Melmetal. Tutaj no nie mamy, to jedynie Shadow Ball zada jakiekolwiek obrażenia. Tu jest Rock Slide i pewnie Super Power, więc Rocks albo Thunderbolt. No Thunderbolt właśnie na Great League, no to Thunderbolt na Azumarilla. Także bez bajta, Shadow Ball, dosyć sporo obrażenia. Tutaj szybka zmiana na Scraftiego. Wow! <laughs> Ale to normalnie delete. <laughs> Masakra. Skasował naszego tutaj Melmetala Scrafty. No teraz już troszeczkę no słabo, bo oczywiście Altaria rezystuje wszystkie jego ataki. Foul play generalnie no jakiekolwiek tam obrażenia zada, ale no wiadomo, to nie będzie jakieś tam super, super, hipermocne. Ale nawet zadał sobie tutaj Scrafty. Jeszcze jeden Power Up Punch, tutaj przeciwnik chciał go dobić, już sfarmić go, jak to mówią, fastami, zużył tarczę, no bo no, ma dosyć dużo energii, jest tarcza, więc generalnie tutaj chyba jeszcze dwa razy Confusion wystarczy, no. Także i wchodzi Swampert, a jeszcze jedną tarczę ma, ale generalnie i tak mamy z tyłu Azumarilla, więc tarcza. Nie możemy się zmienić, więc Hydrocannon na pewno tutaj pójdzie szybciej. Na Hypno to go dobije, no ale wejdzie, jeszcze jest Scrafty z tyłu. Teraz czy damy mu się jeszcze naładować? Nie. Wchodzi od razu AZUMARILL. Generalnie można by było tutaj szybkiego zrobić switcha na Scraftiego i atak incoming. Tu będzie blisko. No, Hydrocannon to raczej nie wystarczy. Ice Beam, no to jest Great League, więc może wystarczyło, tak, bo no Swampert jednak jest bardziej wytrzymały w Ultra Lidze, ale no tutaj Great League jednak Ice Beam po prostu wystarczył, także nie trzeba było tego robić switcha, żeby przyjąć na klatę Charge Attack. O, tu mamy Wormadam. Generalnie Wormadam jest kozak, teraz na Toxic Cup. Jeżeli ktoś będzie brał udział, że mamy, co ona ma za ataki, Steel i Bug Buzz, właśnie, super effective, więc tutaj spodziewał się pewnie Bite'a. Tutaj my robimy Bite'a, w sensie Clown Fiesta <laughs> oczywiście. Teraz czy będzie szedł na Shadow Balla? I jeżeli to pójdzie bez tarczy, O, dosyć spore obrażenia, także no mamy przewagę dwóch tarcz. Tutaj, oj, bardzo wolna zmiana ze strony przeciwnika. Meganium, także z tyłu AZUMARILL. Także trzeba tutaj bronić Scraftiego, żeby poradził sobie z tą Meganium, żeby no nie pokazać, że z tyłu jest AZUMARILL, bo przeciwnik pewnie też będzie bronił Meganium. Ale tutaj tak Power Up Punch, więc wzmacniamy swoje obrażenia. Druga tarcza, no trzeba jak najszybciej się <laughs> pozbyć tej Meganium, bo AZUMARILL z tyłu to by wyglądało słabo. Także tutaj jeszcze 2, 3 Power Up Punche dało radę. Teraz no cokolwiek wejdzie, Wormadam, no to już countery zadają dosyć spore obrażenia. Kolejny Power Up Punch, zobaczymy, czy pójdzie tarcza. Poszła tarcza. I Bug Buzz. Bug Buzz, to go nie dobije. Także tutaj jeszcze dał radę fastami. No już, o, ale to teraz kozak, zaryzykował <laughs> naprawdę. Ja bym już Power Up Puncha klikał, bo bym się bał, że nie dojdę do tego foul playa. O, i nawet to już tak miał wzmocnione obrażenia, że foul play wystarczył na Swamperta. Także no Swampert generalnie kozak, ale naprawdę jest taką szklanką, jeżeli chodzi o Great League. Zadaje dosyć duże obrażenia Hydrokanonem, tak, i Earthquake'iem, ale no jak widzicie tutaj dwa Power Up Punche wzmocniły obrażenia Scraftiego i generalnie Scrafty, jak widzicie w tym odcinku, jest naprawdę bardzo dobry, jeżeli chodzi o Great League. Ja mam numer 2 na Ultra League, jeszcze go nie wymaksowałem. Wiadomo, to jest problem z Candy, bo no, otrzymujemy go z Go Battle League, z nagród, więc może być ciężko, żeby ktoś go no, wymaksował. Teraz nie wiem, ile po ewolucji on ma CP, Scrafty ze Scraggiego, no ale no to wiadomo, nie? Trzeba kupić drugi atak, plus jeszcze jakieś power-upy. Nie wiem dokładnie, może mówię źle, <laughs> więc no na pewno trzeba te 50 candy na ewolucję i 50 na wykupienie drugiego ataku. Także no, to były walki Clown Fiesty. Mam nadzieję, że Wam się podobały. Mam nadzieję, że niedługo otrzymam od kogoś innego jeszcze jakieś walki, będę mógł Wam pokazać, bo no, ten team naprawdę bardzo, bardzo mi się spodobał. Bardzo ciekawe walki i bardzo ciekawe rozwiązanie, jeżeli chodzi o Great League. W przyszłym tygodniu pewnie będą może jakieś moje walki. Pokombinuję coś, bo troszeczkę tego Stardusta odzyskałem. <laughs> Mam ponad te 10 milionów, więc troszeczkę się pobawię. Jeszcze muszę wzmocnić swoje poki na Toxic Cup. No ale zobaczymy. Jeżeli chodzi o Community Day, Community Day będę spędzał w Bydgoszczy, ale wiecie, z tym wszystkim, co się dzieje na dworzu, koronawirus, Nie wiem jeszcze, jak to rozwiążę, jak to rozegram i jak będę grał podczas Community Day, także zostawcie koniecznie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli ktoś by chciał pomóc i wesprzeć mnie w tym, co robię, to link jest oczywiście w opisie do Patronite'a bądź też wspierania z YouTube'em. Jeżeli oczywiście ktoś by chciał, z góry za to dziękuję i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!